Jestem pewny, że o niektórych z nich nie słyszałaś lub nie słyszałeś, a naprawdę warto je poznać.
Obraz jest generowany.
Ej!
Wow!
No.
Wow, co tu się wydarzyło teraz?
I tu mamy kółko. Zobaczcie, że jak będę to przesuwać, to obrazek będzie się tworzyć w czasie rzeczywistym, czyli on, ten obrazek, który tutaj mamy, próbuje rozpoznać, co my chcemy. Cześć, witam Cię na kanale Daniel
I Kuba. Dzisiaj porozmawiamy sobie o narzędziach, w których możemy za darmo wygenerować grafiki, obrazy przez AI.
Oh yeah.
Jestem pewny, że o niektórych z nich nie słyszałaś lub nie słyszałeś, a naprawdę warto je poznać, bo nie mówimy tylko o generowaniu z promptów, czyli zapytań jakiegoś obrazu, ale czasami robienie przepięknych efektów wizualnych, które mogą się przydać na social media, na tworzenie różnych reklamówek i do czegokolwiek innego, co gdzie wyobraźnia Cię pochłonie, czy gdzie Cię wyobraźnia zaprowadzi. Cieszę się, że Cię to bawi, ale taka jest prawda. Lecimy dalej. Kuba, jakie to są narzędzia?
Dobra, zaczniemy sobie w takim razie od Adobe Firefly. To, co jest istotne w Adobe Firefly, to jest to, że potrzebujemy tutaj konta Adobe, musimy mieć założone konto Adobe, natomiast możemy sobie wykorzystać 25 takich tak zwanych Generative Credits, czyli takich naszych kredytów, które mamy na wykorzystanie miesięczne i to pozwoli nam wygenerować parę ładnych obrazów i po prostu narzędzie przetestować, czy w takim ograniczonym użytkowaniu miesięcznie sobie wykorzystać.
Ja jeszcze zanim będziemy więcej mówić o Adobe, powiem, poczekajcie do końca, bo ostatnie narzędzie może Cię zaskoczyć. Dobra, lecimy dalej. Czyli Adobe mamy kilka darmowych generowanych obrazów, które możemy wykorzystać, wystarczy nam się zalogować i pokaż, Kuba, jak to działa. I czemu akurat Adobe jest dobrym pomysłem, żeby wykorzystać do tworzenia obrazów.
Wiesz co, no Adobe Firefly, czyli to jest ten model Adobe, który odpowiada za tworzenie grafiki, jest fajny o tyle, że jak wejdziemy sobie tutaj do tego interfejsu, który teraz widzicie, to on jest dosyć prosty, minimalistyczny. Widzimy tutaj po prostu okienko na prompta i możemy sobie wpisać to, na czym nam zależy. Możemy w takim razie wpisać sobie, albo możemy nawet po polsku to wpisać, bo Adobe podpowiada nam po polsku, więc wpiszemy sobie chłopiec 10 lat, może nie, grający w piłkę na trawiastym boisku.
bawiący się z psem. Bawi się z psem, Może jakąś abstrakcję.
Abstrakcję to widzicie tutaj w tle.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Fotorealistyczne zdjęcie.
Ach, ta twoja kreatywność, Kuba.
Okay.
I zobaczcie, że o tyle, o ile to pierwsze okno jest dosyć takie właśnie minimalistyczne i ułatwia wejście właśnie w tworzenie obrazów Adobe Firefly, no to później pojawiają nam się takie
Wow.
bardziej zaawansowane opcje, z których możemy tutaj skorzystać.
Ej, piękne te obrazki.
Wiesz co? No tak patrzę, już to już jest takie moje skrzywienie, właśnie patrzę, ile palców.
Ile palców? <laughs>
Tutaj widzę, że jest 5 palców, troszkę tam może one nie są do końca wyraźne, te buty jakieś takie trochę dziwne, ale generalnie no, pierwszy efekt od razu jest dosyć, myślę, satysfakcjonujący.
Tutaj się zamazało, no. To dzisiaj piłka trzyma.
I to, co teraz tu jest fajne, to to, że możemy sobie wybrać od razu proporcje, w jakich chcemy taki obraz uzyskać. Możemy sobie tutaj wybrać strukturę takiego obrazu, widzimy tu takie style.
Może czarno-biały, pokaż, jak to się dołączy, to za chwilę może.
Wiesz co, może mamy tutaj style takie różne do wyboru, efekty, na przykład papier warstwowy. O, możemy sobie taki efekt zastosować i zobaczyć, jak to wpłynie na taki obraz. I to jest właśnie fajne, że takie wejście mamy łagodne do tego programu, możemy sobie wygenerować pierwsze grafikę, a później już dopasowywać sobie właśnie w takim bardziej zaawansowanym oknie generowania obrazu.
Kuba, powiedz mi, czy da się tutaj zaznaczyć jakiś obszar, bo na przykład nie podoba mi się, że to jest piłka do siatkówki, tylko chciałem, żeby to była piłka na przykład do koszykówki. Czy da się zaznaczyć piłkę do siatkówki?
Ok, możemy tutaj kliknąć sobie wtedy na takim obrazie edytuj i na przykład zrobić wypełnienie generatywne, ale wiesz co, bardzo mi się nie podoba tutaj ten efekt tego papieru warstwowego, także myślę, że go sobie tutaj wyłączymy, włączymy sobie efekt bokeh i tutaj jeszcze raz sobie wygenerujemy takie obrazy i zobaczcie, że cały czas mamy tutaj też na dole podgląd na to, jak wygląda nasz prompt i na to, jakie mamy zastosowane tutaj efekty, style.
Dobrze.
Także to jest dosyć takie poręczne, myślę, o super, no, wygląda na to, że ten chłopiec leży na trawie, mam nadzieję, że nie ma nóg zakopanych, bo to <laughs> pod ziemią, bo to też tak trochę może wyglądać.
Wow.
No klikamy sobie teraz tutaj edytuj i na przykład możemy zrobić wypełnienie generatywne, generowanie podobnych elementów, ale ty chciałeś, żeby?
Tak, chciałbym, żebyś zaznaczył tą piłkę i żeby to była piłka do koszykówki, a nie piłka do nogi.
Ok. Zaznaczymy sobie to w takim razie. Całą tą piłkę i wpiszemy piłka do koszykówki. To, co jest fajne w Adobe Firefly, to jest chyba jedyny taki program z tych bardziej znanych do generowania grafiki, który obsługuje język polski, bo cała taka największa konkurencja w postaci Midjourney, w postaci Leonardo, który za chwilę pokażemy, no to wymaga języka angielskiego. Można jeszcze ewentualnie korzystać z Binga, Przepraszam, z Binga, tak, ale można korzystać też z DALL-E w czacie GPT. W języku polskim natomiast no to jest już opcja płatna, a my dzisiaj pokazujemy takie narzędzia, które można przetestować bezpłatnie. Klikamy w takim razie generuj na tym elemencie, który zaznaczyliśmy sobie, no i zobaczymy, co nam tutaj Adobe Firefly zaproponuje.
I tutaj od razu Wam dodam, że na dole będziecie mieć różne opcje, więc jeśli nie podoba Wam się ta pierwsza opcja, to możecie na dole wybrać, która piłka do koszykówki Wam się podoba. Tu widzimy, że z palcami coś się wydarzyło i ogólnie ten obszar nie jest to najlepsze, ale jeśli chwilę się tym pobawimy, zrobimy trochę więcej tych promptów, to na pewno jestem przekonany, że jesteśmy w stanie to dobrze zrobić. Ale teraz bym to zostawił. Kuba, idźmy do kolejnego narzędzia.
No, ja myślę, że tutaj też ważne jest to, żeby dobrze sobie ten obszar zaznaczyć, bo ja go tak nie do końca dokładnie zaznaczyłem, ale rzeczywiście, tak jak Ty mówisz, o, już widzimy tutaj, że te niektóre rezultaty mogą być znacznie lepsze niż to, co na początku wygenerowaliśmy. Pokażmy w takim razie następne narzędzie Leonardo, o którym już wspomniałem. Pokażę Wam teraz Leonardo AI. Leonardo AI charakteryzuje się też tym, że ma odnawiany limit, natomiast ten limit tutaj jest odnawiany codziennie. Widzimy tutaj, że mamy 150 kredytów tych leonardowych, nazwijmy to, i one się każdego dnia odświeżają. Daniel, jakie Ty masz doświadczenia z Leonardo?
No, dziękuję, że mnie pytasz. Przede wszystkim uważam, że Leonardo jest dużo ciekawszy niż na przykład DALL-E czy Midjourney, który jest bardzo popularny i przede wszystkim oba te narzędzia są płatne, a tutaj mamy Leonardo, który jest darmowy, a ilość opcji, które mamy do wykorzystania, jest niewiarygodnie duża. Tutaj trzeba do tego programu przysiąść, zrobić osobny całkowicie odcinek i naprawdę o nim opowiedzieć, bo tu jest dużo, dużo tych narzędzi. Ale teraz może wygenerujmy coś takiego podstawowego, żeby nasi widzowie mogli od razu go użyć.
No tak jak widzicie tutaj, jak wejdziemy do Leonardo, to od razu mamy znacznie więcej tych opcji, co może trochę odstraszać, ale ja zachęcam tego, żeby właśnie Was to nie odstraszyło, bo można sobie to wszystko przetestować bezpłatnie. Co prawda w ograniczonym zakresie, no bo zbyt wielu tych obrazów nie wygenerujemy, ale mimo wszystko można. I zobaczcie, że jak przyjdziemy sobie do Image Generation, no to pojawia nam się tutaj całe mnóstwo opcji, suwaków, przełączników, tak jak Daniel powiedział, możemy wybierać rozdzielczość, możemy wybierać model, który będzie generował tą grafikę. Zobaczcie, to jest całe mnóstwo modeli. Możemy wybrać dodatkowe style, które są dostępne w momencie, jak mamy plan płatny i możemy dodawać dodatkowe takie elementy też, które też są właściwie stylami tych obrazów, które są generowane.
Stylu.
Także tutaj jest tego całe mnóstwo. No i po prostu trzeba trochę czasu, przyzwyczajenia, żeby się tego Leonardo nauczyć.
Ale jestem pewny, że da się na szybko wygenerować jakiś obraz. Jakbyś pokazał, gdzie po prostu klikamy, gdzie wpisujemy prompt, tam na górze, tak?
Tak.
Ok. Możemy po polsku go wpisać?
Nie.
Ok. To wpiszmy po angielsku, coś może, musisz skasować całą resztę. Kontrola.
Wpiszmy w takim... O, dzięki, dzięki. To akurat komentarz.
Może taki odpowiednik tego, co sobie generowaliśmy w Adobe Firefly, w tym przypadku rzeczywiście po angielsku. No i możemy zobaczyć, jak tutaj Leonardo nam przygotuje te obrazy. Zwróćcie uwagę na to, że mamy tutaj też taką opcję Alchemy, która jest zarezerwowana dla planów płatnych i opcję Photo Real, która też jest potrzebna, no jeśli chcemy takie maksymalnie fotorealistyczne obrazy generować. Zobaczcie, że te pierwsze takie odstrzała, które nam wychodzą, one nie są tak dobre jak w Adobe Firefly. Leonardo ma to po prostu do siebie, że trzeba o wiele więcej tutaj tych ustawień przygotować. Natomiast w momencie, kiedy już się zaznajomimy z Leonardo, nauczymy się, w jaki sposób to obsługiwać, za co odpowiadają poszczególne funkcje, no to zobaczcie, że to, co tutaj inni użytkownicy generują, no naprawdę jest mega dobrej jakości. Tylko po prostu, no jak wiele różnych rzeczy, programów, easy to learn, hard to master.
I to, co jest ważne, większość tych programów, które pokazujemy, licencja jest ogólnie dostępna, to znaczy nie macie do nich prawa, ale możecie je w większości wykorzystywać komercyjnie, jeśli pobierzecie sobie ten obraz. Tylko pamiętajcie, że ktoś inny też może wykorzystać ten obraz.
Wiesz co, ja bym tutaj tak daleko nie szedł, dlatego że w ostatnim czasie no różnie wygląda kwestia polityki prywatności tych narzędzi. To też zależy od kraju, od rejonu, w naszym przypadku od prawa polskiego i Unii Europejskiej. No i teraz jest taka na przykład tendencja, że ci twórcy tych narzędzi typu właśnie Midjourney i tym podobnych przerzucają odpowiedzialność na użytkowników za prawa autorskie. To znaczy jednocześnie ty nie masz praw na wyłączność do danego obrazu czy do danego zdjęcia, ale też no, gdyby pojawiły się jakieś zarzuty, na przykład, że ktoś by cię oskarżył, że ten obraz, ta grafika jest bardzo podobna, czy wręcz ukradłeś jakiś, zbyt mocno się zainspirowałeś jakimś innym dziełem, zdjęciem, obrazem, no to ty masz problem, a nie twórcy tego narzędzia.
Podobna do czyjejś. Okej. No dobrze. Myślę, że to jest warta wiedza, która jest potrzebna. Przejdźmy do kolejnego narzędzia.
Mhm.
Które teraz? Czy moje nowe perełkę? Nie, to jest jeszcze inna perełka.
Wiesz co, pokażmy teraz ideogram i mamy takie dwa podstawowe elementy, z którymi te generatory grafik, generatory obrazów zawsze miały problem. Pierwszym z nich są palce u dłoni i często jakieś narzędzia. To tutaj no bardzo często te modele po prostu dziwne rzeczy generują, ale też taką kolejną rzeczą są napisy. Mamy natomiast taki program właśnie w postaci ideogramu, który świetnie sobie radzi z napisami. No i możemy tutaj, no spróbujmy w takim razie, napiszmy tutaj w takim razie teraz,
Ciekawe, czy w języku polskim. Medytacja coś.
ach, znowuż, spróbujmy coś bardziej oryginalnego.
Ho, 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 przepraszam pana.
<laughs>
No dobrze, lećmy dalej.
Dobra, to napisz teraz ty.
Wiesz, jak jest z moim pisaniem na klawiaturze. Piszę dobrze, jak jestem.
Ale uczyli cię w szkole. <laughs>
Rozumiem, że mogę po polsku, tak?
Nie, po angielsku.
Ale zobaczmy. Medytacja na dworcu centralnym. Biały człowiek z plecakiem.
A gdzie ten napis? Ojeju.
O, widzisz, jak to jest. Z napisem. Medytuj ze mną. O, nie wiem jak się... Ach, te maki.
Wiesz co? Ciutkę to poprawimy, natomiast moim zdaniem nie przejdzie to w języku polskim, ale zaraz zobaczymy.
Sprawdź. Nie, żebym nie umiał po angielsku, ale wiem, że bezbłędnie piszę po polsku.
Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, widzimy, że obraz jest generowany.
Ale zrozumiał, o co mi chodzi. Ej!
Wow!
No.
Wow, co tu się wydarzyło teraz?
Ej, zajebista koszulka. Znaczy bluza.
Widzicie, że tutaj dwa razy nam przetłumaczył to na język angielski. No i generalnie moim zdaniem no to super są te obrazy.
Jedynie polskie znaki te o.
Tak, polskie znaki to on niespecjalnie tutaj dobrze to działa. Natomiast rozpoznał prompta po polsku, co jest fajną sprawą. No i myślę, że po prostu musimy tutaj lekko popracować nad tym napisem i kilka razy spróbować. Natomiast no, na przykład ten gościu z tą koszulką super wygląda ten napis, nie?
<laughs> Myślałem, że powiesz, że super koleś. <laughs>
Wiesz co? <laughs>
Idźmy dalej, nie rozmawiajmy o preferencjach. Dobrze, to co, kolejne narzędzie? <laughs>
Wiesz co? No polecam Ideogram. W szczególności może się przydać, jak już będziecie chcieli skorzystać tutaj z planu płatnego po przetestowaniu tego darmowego planu do na przykład produktów, tak? Jeśli będziecie chcieli tworzyć jakieś koncepcje produktów, czy już nawet takie grafiki produkcyjnie, to myślę, że Ideogram super może się tutaj sprawdzić.
Zwłaszcza właśnie z napisami. Ale fotorealistyczność tych obrazów, kurczę, dużo lepsza niż, nie wiem, czy akurat Adobe Firefly, które pokazywaliśmy wcześniej, ale na pewno lepsze niż Leonardo w tych podstawowych, bez podstawowych ustawień.
No, wydaje mi się, że Ideogram może nawet się sprawdzić w takich zastosowaniach, kiedy nie potrzebujemy tych napisów, tylko po prostu do generowania grafiki wysokiej jakości.
No, jestem też. Super. Okej.
Przejdźmy w takim razie do ostatniego narzędzia i tutaj Tobie oddam głos.
Wiesz co, to jest dla mnie nowa perełka. Ja ją dosyć niedawno odkryłem, więc jeszcze dużo się nie bawiłem, ale podoba mi się ilość możliwości, które możemy tutaj stworzyć. Przede wszystkim pierwsze, generowanie w czasie rzeczywistym. Za chwilkę do tego przejdziemy. Kolejne, jeśli macie słabej rozdzielczości zdjęcie, to upscaluje, czyli poprawia jakość Twojego obrazu. Dodatkowo mamy TworzenieObrazów z jakimiś egzotycznymi wzorami. I kolejna rzecz, jeśli macie jakieś logo, możecie je wrzucić w fajny obraz i gdzieś tam je zakotwiczyć. Zresztą też do tego przejdziemy, zrobimy te dwie rzeczy.
Ok, pokażemy Wam najpierw Real Time Generation i zobaczcie, co tu się będzie wydarzać. Na dole mamy prompt, czyli boy with a ball. I tu mamy kółko. Zobaczcie, że jak będę to przesuwać, to obrazek będzie się tworzyć w czasie rzeczywistym, czyli ten obrazek, który tutaj mamy, próbuje rozpoznać, co my chcemy. Możemy dodać tutaj na przykład jakąś kolejną rzecz, generate image i na przykład w tym chcemy, żeby było jeszcze na przykład forest. Ciach. I już połączenie tych dwóch rzeczy, jak on to nam ładnie zacznie łączyć.
Ok. Pojawia nam się roślinność tutaj, a czy my możemy usunąć sobie to tło na przykład? Tła chyba nie możemy usunąć, tak?
Możemy to usunąć tutaj, jak klikniesz dokładnie, to tutaj jest zmiana jeszcze tła i tworzą się różne obrazy.
Ok, ok. Ok. Super.
Ok, widzicie, że tutaj opcji jest dużo, możecie wrzucać własne jakieś przykłady zdjęć i rzeczy się dzieją po prostu niesamowicie, bo od razu się dzieją, nie ma tego przeskoku czasowego. Ale Kuba, chciałbym pokazać dalej, bo tutaj tym się bawić możesz cały dzień, bo widzę, że Cię wciągnęło i rozumiem Cię, bo też tak mam.
Nie, wiesz co, może pokażmy, jak sobie ustawimy takie tło, wykorzystajmy już ten las, ok? Aha, no i dobra, i teraz jak, dobra, czyli mamy tutaj las, ale on niespecjalnie jest tutaj odwzorowywany.
Podstawową rzecz. Ale kolory są odwzorowane, chodzi o tonację mniej więcej.
Ok, natomiast jest rzeczywiście ten chłopiec, jest ta fioletowa piłka, możemy tutaj dopisać in forest, no i o, i teraz widzisz, potrzebna jest tutaj zbieżność tego, co się pojawia w obrazie z promptem.
Klimat. I teraz mam pełne odwzorowanie.
I wtedy to, co jest w tym wyjściowym obrazie, bardzo ładnie nam odwzorowuje te obrazki, które podaliśmy na wejściu.
No jedynie twarz się troszkę zniekształciła, ale teraz się tym nie zajmujmy. Jak wejdziemy w ten program i pokażemy, jak z go korzystać dokładnie, wtedy zajmiemy się szczegółami. Teraz wróćmy do kolejnej opcji, która mnie zafascynowała, czyli iluzja logo. Co to znaczy? Bierzemy na przykład jakieś popularne logo, na przykład weźmy Instagrama, tutaj wpisujemy, w czym to by miało być, na przykład niech ten będzie nasz ten forest and rain, bo na przykład mamy i generuj obraz. I tutaj pokazuje nam się czas, kiedy ten obraz się wygeneruje. Czyli w naszym obrazku ma być ukryte logo. I zobaczmy, jaki otrzymamy efekt.
Ok, widzę, że jest tutaj kilka popularnych, ale możemy też swoje załadować. Wow, ok.
Patrz. I to mamy...
Czyli to jest taka przeróbka logo.
Tak.
Mega, mega fajne.
Ja też jestem zachwycony tym. No dobra, to jak już tak się zachwycamy tym całym programem, chciałbym... Oj, przepraszam, przeskoczyłem gdzie indziej.
<laughs> Kurde, to mnie zawsze rozwala.
<laughs> Dobrze, ja myślę, że na tym się zatrzymajmy. Tutaj jak już będziemy się z Wami żegnać, przy okazji pokażemy Wam... Albo nie, nie pokażemy.
Nie no, powiedzmy, co jeszcze tutaj jest, jakie inne są funkcjonalności.
Wiesz co, ja chciałbym, żeby przede wszystkim Was zaprosić do tego, żebyście Wy poznawali te programy. Jeśli czujecie, że chcecie się nauczyć, jak z nich korzystać, napiszcie nam w komentarzu, do który Waszym zdaniem program chcielibyście, żebyśmy opowiedzieli dokładnie, jak z niego korzystać. Przetestujemy dla Was wszystkie opcje, powiemy krok po kroku, jak stworzyć dokładny projekt, czy to właśnie jakieś makiety, czy jakiś ulotek, czy jakiś postów na Instagrama. Tylko napiszcie nam w komentarzu, bo na razie tak pobieżnie po prostu przeskoczyliśmy przez nie, tak żeby Was zainspirować, żebyście sami mogli w to wejść. I Kuba, myślę, że tyle.
Wiesz co, chciałbym jeszcze tutaj zwrócić uwagę na to, że mamy możliwość zwiększania takiej rozdzielczości przez AI. Oczywiście to nie jest takie dokładnie zwiększenie rozdzielczości, po prostu ten obraz jest bardziej szczegółowy dzięki AI. To jest, myślę, bardzo fajna opcja, którą tutaj mamy, Upscale and Enhance. I mamy tutaj też możliwość tworzenia takich wzorów dzięki AI, które układają się w jakiś konkretny schemat. To jest to, o czym Ty, Daniel, wspominałeś. O.
Tutaj mamy te różne wzory. Czy mówisz, jednak chcemy pokazać? No jak tak?
Nie, nie musimy pokazywać, natomiast wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawa opcja. Ok, czyli mamy tutaj cały czas podgląd na tego naszego leśnego Instagrama, który tak dosyć tajemniczo wygląda. Jestem bardzo ciekaw, co tutaj teraz się wydarzy. Ok.
No jest to jak pewna abstrakcja mimo wszystko.
Myślę, że tutaj trochę trzeba byłoby nad tym popracować, żeby dojść tutaj do fajnych rezultatów. Ok.
Dobra. Słuchajcie, w takim razie bardzo Wam dziękujemy. Czekamy na Wasze komentarze, czy mamy się zająć w kolejnym odcinku. I zapraszam Was do nowej serii 3 lub 4 narzędzia, które naprawdę warto znać, a możliwe, że ich nie znasz.
<laughs> Możliwe, że nie znasz, a może znasz.
<laughs> Może znasz, no wiesz, tak jest.
<laughs> Znaczy taki nie będzie tytuł tego odcinka.
No taki nie będzie, ale wiadomo, o co chodzi.
Dobra.
To dziękujemy Wam bardzo. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Dzięki, cześć.
Do zobaczenia.